Siema wszystkim, no i dzisiaj idziemy na kajaki. Plan jest taki, że jesteśmy w tej chwili w Pomiechówku. Pomiechówek to miejscowość około 45-50 km od Warszawy. No i według mnie to jest najładniejszy, najfajniejszy spływ kajakowy rzeką Wkrą. Wkra jest ogólnie bardzo czystą rzeką, a tutaj będzie zakupienie biletów. Bilet na kajak dwuosobowy na dzień dzisiejszy kosztuje 80 zł. Jest też kajak trzyosobowy, kosztuje 120 zł, czyli odpowiednio 40 zł od osoby. I tutaj będzie meta naszego spływu kajakowego. Są trzy trasy do wyboru. No i te 40 zł to jest właśnie najkrótszą trasę. Ona trwa około 2,5 do 3 godzin. I mamy nadzieję, że wszystko Wam tutaj fajnie pokażemy. Tak właśnie wygląda rzeka Wkra. Tutaj właśnie cała ekipa kajakowa się szykuje, jadą w trasę i z tej trasy właśnie będą startować kajaczkami. Tutaj na mecie można sobie jeszcze zrobić jakieś palenisko, pograć w siatkę. A oprócz tego trzeba też pamiętać, że za parking miejski, bo to jest parking miejski, należy do miasteczka Pomiechówek, kosztuje 20 zł za cały dzień. No i są tutaj trzy trasy do wyboru. My wzięliśmy tą najkrótszą z miejscowości Śniadówko do Pomiechówek i ona będzie trwała około 2,5 do 3 godzin spływu. U nas to się może przedłużyć, bo ja oczywiście będę chciał też dronikiem tutaj polatać, jeżeli się uda, a trochę ciężko z kajaczka tutaj dronem latać. No ale coś tam wykombinujemy. To jaki plan? Czekamy na Krzyśka czy nie?
Nie wiem, mów ty. Ja nie mówię do kamery.
Nie czekamy na Krzyśka. Krzysiek, nie czekamy na ciebie. Trzeba było się pośpieszyć.
Weź no. Konrad.
I stąd startujemy. To jest właśnie nasza baza. Przed nami jest bodajże około 8 km.
Czekam, czekam.
A wśród zawodników jest przed Państwem Krzysztof Jeż, wielokrotny mistrz Polski w wioślarstwie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak to on. I będziemy startować zaraz.
Już nie mogę się doczekać wyścigu.
No i wystartowaliśmy z tej uroczej, na tej uroczej rzeczce. Tam za nami Krzysztof z Jolą, tak? To jest Jola?
Ola.
Ola. To Ola i Krzysztof. Tak, Krzysztof?
A ile czasu trwa trasa?
8 godzin.
2,5 godziny.
2,5 godziny. No to dla nas to pewnie będzie półtorej.
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
A fajna tu rzeczka, co? Trzeba tu przyjechać kiedyś tak, żeby wiecie.
Kraj jest w ogóle bardzo fajny.
Albo wziąć taki, zobacz, swój taki ponton i taki spływ pontonem.
No.
Nie, ale wiecie co myślę w ogóle?
Takim.
Że najlepiej to, żeby mieć własną deskę SUP i na tej desce.
Ona jest zajebista, no.
No bo te wypożyczenie kajaków naprawdę to już się robi drogo.
1000 zł za
A
Czyli nie podoba ci się, ceny za wysokie, Krzysztof.
kupujesz taką deskę za tysiaka i możesz sobie pływać ile chcesz.
Jeszcze biznes zrobisz, będziesz wypożyczał znajomym. 20 złotych!
No i cały dystans płyniemy przed Krzysztofem. Krzysztof nie może nas tutaj dogonić, a my płyniemy pod prąd, a on płynie z prądem. Więc są nierówne warunki nawet. Pod wiatr płyniemy, pod prąd.
O, my płyniemy pod wiatr, żagle,
O, nie ma szans!
Uważaj na kaczkę!
nie używamy wioseł, a wygrywamy. Proszę.
Wyłącz ten silnik spod kajaka. I tak sytuacja wygląda. Chwilowy postój. Proszę, jaka tutaj czysta woda jest. Płytka i bardzo czysta. I szeroka. Jak na możliwości podwarszawskie. Taki punkt mamy, przystań po drodze. Więc jak ktoś zgłodniał, albo chce browarka się napić, albo jakieś inne tam ma swoje wymagania, to można się tutaj zatrzymać, a my jedziemy, znaczy jedziemy, płyniemy przed siebie. Jak widać, nawet pontony tutaj pływają.
A następnym razem mamy plan zabrać nasze pieski.
Nie słychać za bardzo. Czyli Karolina mówi, że chce pieski zabrać następnym razem. No patrzcie, nawet pieski.
Tutaj jest piesek. Konrad musiał tutaj wyjść z kajaka, ponieważ pani nam powiedziała, że drugą stroną nie uda się przepłynąć, tylko tą stroną. Więc płyniemy tą stroną. Bardzo fajne miejsce. A i tutaj już widzę, że to jest rezerwat przyrody. Kurde. Dolina Wkry. Obszar Natura 2000. Dolina Wkry. No to płyniemy dalej. Płyniemy dalej.
No i już płyniemy około godziny drogi tutaj, a jeszcze nam zostało z półtorej godziny drogi. Przed nami takie piękne widoki tutaj, jak widzicie, po prawej stronie i po lewej jest las sosnowy.
Zrobiło się już bardzo cicho. Możecie zobaczyć, jaka to jest woda przezroczysta, że widać nawet dno. Prawda, dno nie jest dość głęboko, bo może do kolan sięga, ale i tak jest bardzo ładnie. Jednak większość polskich rzek wygląda w ten sposób, że tylko mułu widać. A tutaj jest piękna roślinność. Rybki co jakiś czas pływają. I zakładam, że jeżeli jest tak czysta ta woda, to i raki pewnie można tutaj znaleźć, prawda? Jeden przede mną tutaj siedzi.
Prawda?
O, pani raczek, nieboraczek. Jak uszczypnie, będzie znaczek.
Już uszczypnął i to parę razy.
Proszę, gdzie jest płytko. Ludzie muszą z kajaku wychodzić, no mogą sobie nawet zostawić kajaki na środku rzeczki. A tam zaraz będzie taki mini wodospadzik, do którego właśnie płyniemy. No i zobaczymy, co tam się stanie.
Ale ja wiem o tym.
Przy tym mościku dokładnie jest ten wodospadzik. Kiedyś to był większy spadek, teraz jest dużo, dużo mniejszy. Teraz to w ogóle praktycznie w ogóle nie widać tego spadku. Tutaj mamy kolejny postój. Nawet dla dzieci widać jakieś tam są atrakcje. A my jedziemy dalej. Do Pomiechówka jest coraz bliżej. Myślę, że około 3 km powinno być. No i stoimy na płyczyźnie.
Na czym?
Właśnie na czym? Płyczyźnie?
Na czym? Płaszczyźnie?
Na ziemi. Stoimy na ziemi. Patrzcie, jaki nurt. Jaka czysta woda.
Dobra, dobra, to lubię.
I tutaj patrzcie, jak czysto. Tutaj ważka, o.
Ruszaj się, bo musiałam siłę.
Ważka chciała usiąść, a ty jej zabierasz, o. Widzisz? No i ją wywaliłeś do wody.
Dawaj, płyniemy.
No i kończymy naszą przygodę kajakową nad rzeką Wkrą. I teraz wracamy do Warszawy. Mamy około godziny drogi według nawigacji. No i 50 km do miejsca, w którym my mieszkamy. Yo! I polecamy, oczywiście bardzo polecamy wypad tymi kajakami.
Otwórz.
Polecasz, mała?
Tak.
Polecasz. No to jedziemy.